Po Szwajcarii bez problemów podróżuje się samochodem. Przełęcze alpejskie są z reguły łatwe do przejechania, ale należy zwrócić szczególną uwagę na wąskich, krętych drogach. W rejonach górskich na niektórych drogach w określonych godzinach dozwolony jest przejazd tylko w jednym kierunku. Na każdym końcu takiej trasy ustawione są znaki informacyjne. Podobnie jak w Polsce, w Szwajcarii obowiązuje reguła prawej ręki. O ile znaki drogowe nie stanowią inaczej, pojazdy nadjeżdżające z prawej strony mają pierwszeństwo przejazdu. Wyprzedzanie z prawej strony jest surowo zabronione nawet na autostradach. Należy także pamiętać, że piesi w Szwajcarii mają bezwzględne pierwszeństwo przed samochodami. O ile znaki drogowe nie stanowią inaczej, ograniczenia prędkości wynoszą na autostradach 120 km na godzinę, na drogach szybkiego ruchu 100 km na godzinę, na drogach krajowych 80 km na godzinę, a w terenie zabudowanym 50 km na godzinę. Do wyposażenia obowiązkowego pojazdu należy trójkąt ostrzegawczy, a w przypadku podróżowania z przyczepą dwa trójkąty. Do elementów zalecanych, ale nieobowiązkowych należą apteczka i gaśnica. W Szwajcarii obowiązuje opłata drogowa w formie rocznej winiety, którą można nabyć na przejściach granicznych. Cena uzależniona jest od kategorii pojazdu. Dla samochodów osobowych dostępne są tylko winiety roczne, które są ważne 14 miesięcy, od 1 grudnia roku poprzedniego do 31 stycznia roku następnego. Brak naklejki może wiązać się z koniecznością jej wykupienia i zapłacenia dodatkowej kary w wysokości 100 franków szwajcarskich. Dopuszczalna zawartość alkoholu we krwi kierowcy wynosi 0,5 promila. Nie można korzystać z tzw. urządzeń antyradarowych. Grozi za to kara grzywny do 1000 franków szwajcarskich oraz konfiskata sprzętu. Osoba nie mająca zameldowania w Szwajcarii nie ma możliwości uzyskania mandatu kredytowego, co w praktyce oznacza, że będziemy musieli zapłacić go na miejscu.